Hej kochani, witam Was w czwartym odcinku z Daily i dziś zrobimy sobie stojaczek na kabel od ładowarki lub na słuchawki. W moim przypadku będzie to kabel od ładowarki. Więc no, potrzebne nam będą mi... Ja sobie wzięłam naklejki, kartka, jakiś pisak. Więc dobra, zaczynamy. I pierwszym punktem to będzie po prostu wycięcie kartki w łuk. Taki zwykły łuk. O. I teraz roztworzenie go i zagięcie tak o, żeby powstało coś takiego i żeby to w miarę stało. Coś takiego. Jak już macie zrobione coś takiego, bo tutaj dół można troszeczkę jeszcze wyprostować. Dokładnie to takie coś. Jak macie zrobione już coś takiego, to później bierzecie sobie ten swój kabel i zwijacie go takiego oto węża. Z tego musicie go tak złożyć. Gdy macie kabel już złożony, ja mam dużą kostkę, więc to też trochę przeszkadza, to najpierw sprawdźcie, czy on się Wam w ogóle tam zmieści. Właśnie to robię i chyba muszę zrobić większy łuk, więc widzimy się, jak zrobię już większy łuk. Ok, wracam już do Was tym razem z odpowiednim łukiem. I tutaj u góry musi Wam zostać właśnie troszeczkę miejsca, bo tam to będzie zamykane, że tak to powiem. I teraz można sobie po prostu ozdobić ten łuk. Ja, jak już mówiłam, ozdobię go jakimiś naklejkami. I ja wybiorę sobie tutaj kotka. Muszę o takiego bardzo takiego ładnego kotka. A go widać, a widać go. I przykleję sobie go tutaj na to w jakimś losowym miejscu. Dokleję tam jeszcze jakieś... O, mam tutaj truskawki. Też dokleję sobie te truskawki.
Ale można tam też narysować buźkę, czy cokolwiek takiego. Ja wolałam sobie zrobić coś w tym stylu. Lecz tam dorobię jeszcze takie małe diamenciki, więc zrobię i Wam je pokażę. Ok, mam już zrobione gwiazdki, tak one się prezentują. I tak się prezentuje na razie moje, nie wiem, jakby to powiedzieć, pudełeczko na kabel lub na słuchawki. Następną rzeczą będzie wycięcie cieniutkiego paseczka, który ja już mam. I ten paseczek trzeba przykleić tutaj, o. A z drugiej strony znowuż wykorzystać taki paseczek, tylko trochę dłuższy, troszeczkę dłuższy i przykleić go po bokach, żeby schować tamten krótszy paseczek. Więc tak to się prezentuje i widzimy się, jak ja już to przykleję. Ok, mam już to przyklejone. Jest tutaj włożony już ten mniejszy paseczek w ten większy. I tutaj z tyłu bez problemu wyjmujemy ten mniejszy paseczek, jak Wam się nie odklei. I wkładacie sobie tutaj teraz ten kabel. I to zamykacie, tak po prostu to zamykacie. O, okropne kadry. I to po prostu trzeba zamknąć. I to się tam będzie trzymało. Poczekajcie, zaraz do Was wrócę. Ok, więc tak to się prezentuje. Ja się już z Wami żegnam. Bye!